Dobry wieczór, ukochani przyjaciele Iskra Życia T V. Otwieramy dziś kolejne drzwi do poznania siebie poprzez totalną biologię w praktyce. Dziękuję Wam, że jesteście z nami na żywo. To jak wspólny oddech, który łączy nasze serca. Nowych widzów zachęcam do zajrzenia do poprzednich odcinków, bo one tworzą mozaikę pełni. A wy wszyscy, jeśli czujecie wdzięczność za tę chwilę, naciśnijcie subskrybuj, polubcie i zostawcie komentarz. Wasz głos jest dla nas światłem. A teraz przejdźmy do meritum sprawy. Pęcherzyk żółciowy to mały zbiornik, w którym gromadzi się żółć, gorzka, ale potrzebna ciecz, która pomaga trawić tłuszcze. Z perspektywy totalnej biologii symbolizuje on zdolność do trawienia trudnych emocji, podejmowania decyzji i wyrażania złości w zdrowy sposób. Gdy żółć nie może swobodnie odpływać, to znak, że zatrzymaliśmy w sobie emocje, których nie potrafimy wyrazić, najczęściej gniew, żal lub poczucie niesprawiedliwości. Biologiczny sens konfliktu. Konflikt pęcherzyka żółciowego to konflikt złości, agresji, frustracji, często tłumionej lub skierowanej przeciwko sobie. Ciało wówczas mówi: nie mogę tego strawić, nie mogę tego znieść, nie mogę podjąć decyzji, bo każda wydaje się zła. Czuję się zmuszony do czegoś, czego nie chcę. Z biologicznego punktu widzenia, gdy taka emocja trwa zbyt długo, żółć staje się gęsta, energia przepływu zamienia się w zastój. W praktyce to może oznaczać napięcie pod prawym żebrem, uczucie ciężkości po jedzeniu, kamienie żółciowe, a nawet nagłe ataki bólu, gdy emocje wylewają się po długim tłumieniu. Moi drodzy, symbolika żółci to gorzka emocja. Żółć to w języku symboli gorycz, złość, rozczarowanie i żal. Jeśli człowiek zbyt długo tłumi te emocje, za jego ciało zaczyna produkować ich nadmiar. Blokada pęcherzyka żółciowego często dotyczy ludzi, którzy boją się konfliktu, więc nie wyrażają złości, czują się zobowiązani do zachowania spokoju i uprzejmości. Noszą w sobie długo niewypowiedziane dlaczego do życia, ludzi, losu, a czasem także do siebie. Wtedy ciało mówi: nie mogę już tego przełknąć. A jak rozpoznać to w sobie?
Zadaj sobie pytania, kogo lub czego nie mogę już strawić? Gdzie w moim życiu czuję przymus, a nie decyzję? Czyja złość została we mnie, moja czy, czy cudza? Czy pozwalam sobie powiedzieć nie? Pęcherzyk żółciowy uczy zdrowej asertywności. Nie przez agresję, lecz przez odważne bycie sobą. Jak sobie z tym radzisz w praktyce? Po pierwsze, świadomie rozładowuj gniew. Złość nie jest zła. To energia, która chce ruszyć naprzód. Zamiast ją tłumić, przekształć ją w działanie. Uderz w poduszkę, krzyknij w samochodzie, wytańcz gniew. Napisz list, niekoniecznie wysyłając go do osoby, wobec której czujesz żal. Wyrzuć z siebie emocje bez oceniania. Niech ciało ją wypuści. To właśnie oczyszcza przewody żółciowe emocjonalnie. Po drugie, zamień gorycz w decyzję. W totalnej biologii każda decyzja to symboliczne otwarcie przepływu żółci. Zastój pojawia się, gdy boimy się wybrać między sercem a obowiązkiem, prawdą a wygodą. Weź kartkę i napisz. Na co nie mogę się już zgodzić? Czy naprawdę chcę? Następnie wybierz jedną drobną decyzję, która przywróci ci poczucie wpływu, nawet najmniejszą. To włącza energię ruchu w ciele. Po trzecie, stosuj rytuał uwolnienia goryczy. Weź szklankę letniej wody z cytryną. Poczuj jej kwaśny smak. To symbol przemiany goryczy w klarowność. Powiedz w myślach: zamieniam złość w siłę, gorycz w mądrość, żal w decyzję. Woda z cytryną działa jak energetyczne płukanie pęcherzyka żółciowego. Wspiera fizjologię i symbolikę jednocześnie. Po czwarte, medytuj. Stosuj medytację na pęcherzyk żółciowy. Usiądź spokojnie, połóż dłoń pod prawym żebrem. Oddychaj głęboko, wyobrażając sobie, że z każdym wdechem wypełniasz to miejsce złotym światłem. Przy wdechu mów w myślach: wdycham spokój, a przy wydechu wypuszczam gorycz. Po kilku minutach poczujesz, jak napięcie puszcza, a w ciele pojawia się lekkość.
Podsumowując, blokada pęcherzyka żółciowego to nie tylko problem fizyczny. To zatrzymany ruch emocji, niedokonana decyzja, niewypowiedziany gniew. Uzdrowienie przychodzi wtedy, gdy pozwalamy emocjom płynąć, jak żółci w ciele. Bo prawdziwe trawienie życia zaczyna się wtedy, gdy przestajemy udawać, że wszystko jest w porządku. Odwaga, prawda i autentyczność to najlepsze lekarstwo dla pęcherzyka żółciowego. Pamiętaj, w Iskra Życia T V każdy temat opracowujemy osobiście, z serca i bez użycia sztucznej inteligencji. Nasza misja to dostarczanie Ci konkretnych, sprawdzonych rozwiązań dotyczących zdrowia, rozwoju osobistego i szeroko rozumianej duchowości. Nie przegap kolejnego odcinka. Spotkamy się punktualnie o osiemnastej, by porozmawiać na temat zaparcia i biegunki, język ciała, o tym, czego nie chcemy puścić. Zapraszam Cię do obejrzenia całości nagrania. Przeczytaj i skomentuj najnowszy wpis na naszym blogu. Link do bloga znajdziesz w opisie tego nagrania. Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność. Do zobaczenia. Mówił Marek Zadęcki.